Cześć wszystkim, z tej strony Radek Chodkowski, humanista na giełdzie. Witam Was w technicznym poniedziałku, wydanie przed długim weekendem, w związku z czym będziemy mieli trochę czasu, żeby, żeby sobie rynki poanalizować. Tak naprawdę nawet nie wiem, czy w piątek jest sesja giełdowa, czy jej nie ma. Wydaje mi się, że może być, natomiast no, patrząc po tym, co się dzieje, wszyscy wyjeżdżają, każdy myśli o czymś zupełnie innym niż, niż inwestowanie, a z drugiej strony na rynku dzieją się bardzo ciekawe rzeczy, no i o tych rzeczach za chwilkę będziemy mówili. Przypominam, że pięć spółek pochodzi ode mnie, pięć spółek pochodzi od Was. Wpisujecie je w komentarzach pod każdym nagraniem. Ja z tych komentarzy wyłuskuję pięć propozycji, które również moim zdaniem wydają się interesujące i te pięć propozycji wrzucam, łącznie dziesięć spółek. No i tak też jest dzisiaj. Będziemy mieli dziesięć ciekawych spółek. Tak patrzę po tych spółkach i no sporo, sporo mam z nich w portfelu. Nie będę może zdradzał dokładnie, którą mam, której nie mam, chociaż o kilku oczywiście powiem. O kilku też nie jest tajemnica, że mówiłem wielokrotnie, że ich akcje posiadam. Ale zaczynamy od indeksów, zaczynamy od WIG-u dwadzieścia. WIG dwadzieścia, który przełamał na ostatnich kilku sesjach poziom dwóch tysięcy punktów i przełamał z całkiem ładnym impetem. Mamy już dwa tysiące pięćdziesiąt punktów. Najwyższy poziom oczywiście tego roku, najwyższy poziom od ponad roku, więc WIG dwadzieścia jest na naprawdę dobrym, dobrym, no, dobrym kierunku, żeby wspinać się dalej. No, mamy zanegowanie, przynajmniej na razie, potwierdzę, powiedzenia sell in May and go away. Wszyscy już się z tego zaczynamy troszeczkę śmiać, no ale tak jest. Tak więc WIG dwadzieścia w trendzie wzrostowym jest impet, jest chęć do wzrostu. Widać, że ostatnie trzy cztery sesje z poziomu tysiąca dziewięciuset na poziom dwa tysiące pięćdziesiąt trzy punkty, więc naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Kontynuacja ruchu wzrostowego na M WIG czterdzieści. Tutaj też ta trajektoria zgodna z ruchem trendowym, zgodna z, z kierunkiem, jaki jest cały czas obrany już praktycznie przez cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Aktualnie gdzieś tam ocieramy się o tegoroczne maksima, one jeszcze nie zostały ustanowione. No i S WIG osiemdziesiąt, który również wspina się do góry. Mamy tutaj jeszcze troszeczkę dystansu do tego wierzchołka, który został ustanowiony po dwudziestego maja. No i oczywiście mamy trochę dystansu do tych historycznych maksimów, na które czekamy. Ja zawsze patrzę na te indeksy w ujęciu cenowym, nie w ujęciu total return. Tak, tak mi się podoba bardziej, tak, tak tutaj bardziej to śledzę. Będzie o tym case'ie więcej mowa w przypadku P Z U, w przypadku którego już kilkukrotnie było ogłaszane all-time high, czyli rekordy historyczne, a jak zaraz zobaczymy na P Z U wcale nie jest tak różowo. Zaczynamy od spółek. Przechodzimy do spółek, zaczynamy od spółki Amica, spółki, o którą prosiliście. No i Amica Wykazuje chęci wzrostowe, wykazuje nawet, można by było powiedzieć, trend wzrostowy, natomiast ten trend wzrostowy no, nie dorównuje impetem czy, czy, czy ten tempu wzrostów na innych spółkach. Widzimy, że dołek wystąpił mniej więcej w połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mamy ruch impulsowy, korekta do przełamanego oporu, klasyka analizy technicznej. Mamy nowy szczyt, mamy nowy dołek i w tym momencie idziemy do góry. No tutaj co zwraca uwagę, to ta relacja szczytów do dołków. Co prawda poprzedni szczyt jest wyższy od, od wcześniejszego i ostatni dołek również jest wyższy od wcześniejszego, natomiast ten ruch spadkowy był dosyć głęboki. No i też pewne zaniepokojenie budzi fakt, że tutaj tak jakby tak wolno rynek się wspina, więc jest to taki dosyć ostrożny trend wzrostowy. Tą trajektorię na razie można by było no, taką, taką krzywą narysować, więc przyznam szczerze, że nie jest to zbyt imponujący ruch, aczkolwiek wiemy, że Amica też ma swoje problemy, problemy z osiągnięciem rentowności na poziomie netto. No oczywiście e, sytuację każdy, kto śledzi spółkę, myślę, że zna problemy z przychodami, trzeba poprawić przychody, trzeba utrzymać marżę, wtedy te wyniki również będą dowożone. Aczkolwiek też słyszę tu i ówdzie, że Amica jest bardzo ciekawą propozycją na ożywienie, które się może pojawić po tym spowolnieniu, które teraz mamy, tak? Czyli Amica, która no, długoterminowo no, dosyć dawno już była w takim stabilnym, fajnym, przyjemnym trendzie wzrostowym. Historyczne maksima w dwa tysiące szesnastym roku, od tamtej pory w dół, troszeczkę do góry i znowu w dół, więc tak naprawdę nie można powiedzieć, że długoterminowo Amica jest w trendzie wzrostowym. Na razie krótkoterminowo w tym trendzie wzrostowym jest, dopóki nie przełamie okolic siedemdziesięciu pięciu złotych, myślę, że można tą tezę o trendzie wzrostowym bronić. Gdyby ta, ten, ten poziom siedemdziesiąt pięć, czyli ten ostatni dołek miał być przełamany, no to wtedy trzeba będzie swoje podejście rewidować. To oczywiście kolejne wsparcie tuż niżej, czyli siedemdziesiąt jeden pięćdziesiąt mniej więcej, no a niżej no to już tylko dołki bessy, więc Amica na razie w ruchu wzrostowym, ale takim bardzo ostrożnym i, i pozostawiającym, myślę, troszeczkę do życzenia. Kolejna spółka BeeIn, spółka, którą wyprosiliście, dosyć świeży podmiot, podmiot, który zadebiutował na giełdzie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, troszeczkę ponad rok temu. Widzimy pierwsza faza po debiucie całkiem spektakularna, warto to odnotować, bo, bo debiutujące spółki no, nie zawsze wykazują taką tendencję, żeby po debiucie rosnąć. Tutaj widzimy, że faktycznie te wzrosty były, no ale duża część tych starszych, dłużej notowanych spółek osiągnęła w dwa tysiące dwudziestym drugim dołek i od tamtego dołka się w dwudziestym trzecim odbija. Tymczasem BeeIn osiągnęło swój szczyt na poziomie lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, okolice czterdziestu czterech złotych i od tamtego czasu spada. Tak? Widzimy przełamanie pierwszego takiego jeszcze nieśmiałego, dosyć słabego wsparcia w okolicy trzydziestu dwóch złotych i to wsparcie już zostało przełamane. No i zobaczmy, przełamanie wsparcia, dołek, niższy wierzchołek, tak, niższy od poprzedniego. No i w tym momencie mamy mm, tak naprawdę walkę o poziom wsparcia. Ten poziom wsparcia nie jest do końca równy. No ja bym powiedział, że jest to raczej poziom dwudziestu pięciu złotych. Tutaj co prawda można by się było na siłę łapać tego cienia, ale to jest bardzo cienkie wsparcie, bardzo cienki poziom techniczny, więc raczej bym tutaj się trzymał tego dołka. No i widzimy, że sesja wtorkowa minus cztery procent i tak naprawdę no, balansujemy na poziomie dwudziestu pięciu złotych, jeżeli ten poziom zostanie przełamany. Co prawda jest się od czego odrysować na tych wcześniejszych, wcześniejszych poziomach, no ale po prostu przełamanie dwudziestu pięciu złotych będzie stanowiło potwierdzenie tego, że jest tutaj ta tendencja spadkowa. Oczywiście z perspektywy roku, nie pamiętam jaka tam była cena, natomiast no widzimy, że debiut w okolicy szesnastu, teraz jest dwadzieścia pięć, czyli no ta stopa zwrotu jeszcze jakoś tam się broni. No ale pamiętajmy, że ta tendencja cały czas jest spadkowa i przełamanie dwudziestu pięciu, jeżeli się przydarzy, no to będzie tylko potwierdzeniem tej tendencji. Tak więc tutaj trzeba uważać, trzeba obserwować. No i po przeciwnej stronie mamy Brand dwadzieścia cztery, czyli walor, który no bardzo dobrze, wręcz rewelacyjnie zachowuje się w ostatnim czasie. Tutaj w przypadku Branda warto pokazać troszeczkę szerszą historię i zobaczyć, jak dużym znaczeniem jest obecna sytuacja, tak? Bo Brand to jest polskie, polska wielka niespełniona nadzieja, wspaniała spółka abonamentowa, rozwojowa, wzrostowa, tylko wiemy, że tam były problemy i z Facebookiem, i z samym wzrostem, i z samą rentownością. W pewnym momencie nawet z płynnością troszeczkę problemów się pojawiło. No ale od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, nawet wydaje mi się troszeczkę wcześniej, od dwudziestego pierwszego roku, od tego poziomu dwudziestu złotych, gdzie, gdzie to wsparcie, jak widać, jest bardzo, bardzo wyraźne, kurs zdecydowanie się odbił. I zwłaszcza tutaj końcówka dwa tysiące dwudziestego drugiego i rok dwudziesty trzeci pokazują, że z dwudziestu złotych już jesteśmy w okolicy trzydziestu ośmiu złotych. Jest to najwyższy poziom od, mm, od sierpnia dwa tysiące dwudziestego i wydaje mi się, że ostatnie emocje, temperatura dyskusji i chęć inwestowania trochę w A I, trochę w ten wzrost, który, który Brand ewidentnie dowozi w ostatnich kwartałach, mm, mogą wywindować poziomy wyżej. No poziomy wyżej, no to będzie przebicie oczywiście szczytu z dwudziestego roku, przebicie szczytu z dziewiętnastego roku. No i jeżeli kiedyś tam kiedyś się uda, to przebicie szczytu z roku dwa tysiące dziewiętnastego. Do historycznych szczytów oczywiście trochę nam jeszcze brakuje, ale ewidentnie spółka jest w ostatnim czasie grzana, tak? Tutaj To nie jest tak, że tutaj te wyniki aż tak dramatycznie się, się zmieniły. One są dobre, ale no nie, nie jakieś dramatycznie dobre. Natomiast myślę, że po prostu inwestorzy zaczęli dostrzegać to, że Brand w pewnym momencie ze spółki, która gdzieś tam oscyluje na uboczu i jest taką niespełnioną nadzieją, nagle zaczyna faktycznie dowozić i rentowność, i perspektywy, i wyniki. No i myślę, że inwestorzy zaczęli Branda dostrzegać, tak? Stąd prawdopodobnie te wzrosty. Zobaczymy, co z tym będzie dalej. W każdym razie chciałem pokazać, że tutaj Brand no, pojawia się nam na, na głównej scenie warszawskiego parkietu i myślę, że no, gdzieś tam w gronie tych gorących spółek ostatniego czasu. Decora. Spółka, która podobnie jak Brand zachowuje się mocno w ostatnim czasie, przełamała pewien istotny poziom techniczny, to jest poziom trzydziestu ośmiu złotych. Widzimy tutaj tegoroczne opory, tegoroczne maksima, jak również z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tak więc tutaj ten poziom trzydziestu ośmiu złotych był bardzo mocny. No i widzimy, że on został całkiem dynamicznie przełamany. W tym momencie czterdzieści dwa złote, gdzieś tam z punktami odniesienia do szczytów z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Natomiast Decorę chciałem pokazać również z tego szerszego horyzontu czasowego, czyli powiedzmy od dwa tysiące piętnastego roku, ponieważ to jest taka spółka, która rośnie, w sensie, w sensie kursu oczywiście, która płaci regularnie dywidendę i mam wrażenie, że jest stosunkowo rzadko wymieniana jako spółka dywidendowo rosnąca w kontrze do innych podobnych podmiotów typu Ambra, Kenty i, i tak dalej, i tak dalej, tak? Tamte spółki, czy, czy Asseco Business Solutions, czy, czy cokolwiek innego, tak? Tamte spółki są takimi już ukonstytuowanymi spółkami dywidendowo rosnącymi i, i, i o nich się mówi. O Decorze myślę, że się mówi dużo, dużo mniej. No a widzimy, że ta tendencja wzrostowa jest. Był również w ostatnim czasie piękny dołek, który można było wyłapać. Oczywiście trudno jest powiedzieć, czy tutaj było jakieś super dno bessy, tak? Z punktu, z punktu widzenia tego trendu wzrostowego. No oczywiście kurs się przecenił z czterdziestu sześciu na dwadzieścia osiem, natomiast ciągle było to no, z perspektywy kursu oczywiście relatywnie wysoko, tak? Być może niektórzy oczekiwali na jakąś głębszą korektę. Natomiast jeżeli ktoś miał dobre wyczucie momentu, dobrą ocenę sytuacji, no to tutaj wyłapanie tego cyklicznego dołka, czy tego koniunkturalnego dołka, myślę, tak możemy powiedzieć, na Decorze, no z jednej strony pozwoliło mu nabyć akcje, które już dosyć dużo wzrosły od tamtego momentu, a z drugiej strony oczywiście mam nadzieję, że będzie to spółka dywidendowa jeszcze na kolejne lata. Tak więc mocny akcent na spółce Decora. Wydaje mi się, że to okienko zakupowe w kontekście taniości już się powoli zamknęło. No ale na przyszłość refleksja dla Was. Szukajcie faktycznie takich walorów, walorów, które są fajne, są sprawdzone, płacą dywidendę, rosną i tak naprawdę niewiele się o nich mówi.
No i kolejna, kolejna spółka, która jest raczej potwierdzeniem tego, że po debiucie się spada. Gaming Factory, która zadebiutowała w roku dwa tysiące dwudziestym i od tamtego czasu w zasadzie tylko spada. Widzimy to tempo spadków na początku bardzo ostre, później lekka cofnięcie, lekkie cofnięcie i znowuż bardzo mocne tempo spadków. Lekkie cofnięcie znowu na, na przełomie roku, co ciekawe. I to tempo spadków w roku dwa tysiące dwudziestym drugim już zaczęło troszeczkę, troszeczkę hamować, a w roku dwudziestym trzecim nawet widzimy pewne sygnały odbicia, pewne oznaki, być może nawet zmiany trendu. Oczywiście tutaj nie mam, nie mam pełnej znajomości spółki, nie interesowałem się tą spółką, nie jestem, nie mogę powiedzieć, że dzisiaj jest tanio, tak? Bo, bo, bo nie znam tego waloru na tyle. Natomiast zwracam uwagę na pewne techniczne sygnały, tak? Czyli ten trend wzrostowy, trend spadkowy w zasadzie już się do pewnego momentu zakończył. Dołki wypadły w październiku dwudziestego drugiego. Od tamtego momentu mieliśmy podbicie. Mieliśmy kolejny dołek mniej więcej pod koniec pierwszego kwartału, marzec, kwiecień, maj. I w tym momencie jesteśmy no nie dość, że najwyżej w tym roku, to najwyżej od września dwa tysiące dwudziestego drugiego i dodatkowo spółka wysyła sygnały, jakby faktycznie miała ochotę złamać ten techniczny opór, który no nie jest jakiś super wyraźny, ale faktycznie można go wskazać, tak? Po tym poprzednim wierzchołku, po tym wierzchołku, po tym dołku, po tym wierzchołku i po tym zgrupowaniu świec. Więc tutaj jest dosyć konkretny poziom techniczny. Myślę, że walor ma na tyle ograniczoną płynność, że przełamanie tego oporu może pociągnąć za sobą rynek, bo, bo zwiększony popyt tutaj myślę, że wyczyści arkusz, jeżeli się, jeżeli się tutaj pojawi taki krótko, krótkoterminowy momentum. W każdym razie zwracam Waszą uwagę na to, że spółka daje techniczne sygnały do tego, że być może coś tu się odwraca. Jeżeli chcecie, poszukajcie sygnałów fundamentalnych. Jeżeli nie chcecie, oczywiście można to grać technicznie, ale to jest taki case, który ja wielokrotnie stosowałem, że długoterminowa analiza techniczna i pokazy jakiejś takiej dziwnej siły na wykresie pchały mnie do przeanalizowania fundamentów waloru. Jeżeli te fundamenty się zgadzały, to, to czasami kupowałem takie akcje i zazwyczaj się nie zawodziłem. No, ostatni taki mój zakup jest sprzed roku, sprzed niecałego roku, X T P L. Udało mi się złapać właśnie na podobnym kontekście, na podobnym kontekście, czyli rynek zaczął pokazywać siłę, no i od tamtego czasu już te moje pakiety tam chyba sto pięćdziesiąt procent wyżej są niektóre, więc warto śledzić takie rzeczy. Oczywiście nie porównuję spółek, nie mówię, że to będzie kolejna tego typu gwiazda co X T P L, ale coś ciekawego dzieje się na wykresie. Ciekawe rzeczy dzieją się również na wykresie I M S-u. Spółka przełamała, czy kurs może nie spółka, przełamał opory cenowe. Najpierw tutaj te wierzchołki takie pomniejsze, ale udało się ostatecznie przełamać szczyt z lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego i to udało się go pokonać znacznie. W tym momencie walor jest powyżej trzech złotych, mamy około trzy dwadzieścia, czyli w zasadzie został nam do pokonania szczyt z ze stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego i już się będziemy odnosili do poziomów z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mówiąc o spółce, nie sposób się nie odnieść do historii, ponieważ I M S też był walorem, który rósł pięknie przez rok piętnasty, szesnasty, aż do dziewiętnastego, aż do wybuchu pandemii. Pandemia, zamknięcie galerii handlowych, sklepów spowodowały bardzo mocną przecenę, więc na tle, na tle tego, co, co mieliśmy wcześniej, czyli w roku osiemnastym czy dziewiętnastym, no ciągle jesteśmy istotnie niżej. Natomiast no, spółka zapowiada, że, rok, że, że wyniki roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego będą porównywalne bądź lepsze z najlepszymi latami z historii, czyli właśnie rok dwa tysiące osiemnasty dziewiętnasty, więc no, być może ta cena jest atrakcyjna. No, o I M S-ie stało się głośno ostatnio po konferencji Wall Street, gdzie spółka dosyć mocno wpadła z prezentacją na temat swojej spółki córki Closer Music. Tam się pojawiło parę dobrych rzeczy, no rynek to docenił, ewidentnie widać ten ruch cenowy, to jest wszystko to, co, co się pojawiło po konferencji Wall Street, więc wydaje się, że inwestorzy zaczynają też na I M S zwracać uwagę, że również zaczynają gdzieś tam dostrzegać pewien potencjał. No i odnosząc to do sytuacji spółki właśnie gdzieś tam z lat dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego drugiego, no to wydaje się, że potencjał jest już istotnie większy, a kurs cały czas gdzieś tam po drodze pomiędzy tymi wahaniami, które już były. Więc I M S też zyskuje troszeczkę wiatru w żagle, zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy, czy faktycznie te obietnice, które zostały złożone, zostaną dowiezione, a tamtych, tych, a tamtych obietnic jest naprawdę sporo, bo jeżeli ktoś śledzi spółkę, to wiem, że tam kilka, kilka istotnych umów inwestycyjnych trzeba podpisać. Jeżeli te umowy zostaną podpisane, jeżeli te przychody, które zostały zadeklarowane czy, czy, czy zasugerowane, że one będą fajne, faktycznie to potwierdzą, no to, to rynek uzyska takie potwierdzenie, że I M S wchodzi znowu na dobrą ścieżkę. Wydaje mi się, że pod to jest ten ruch wzrostowy, a pod co jeszcze to przyszłość pokaże. Tak więc technicznie na razie mamy siłę, fundamentalnie mamy jeszcze takie nadzieje na, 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 na piękną, na piękną historię. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No a po przeciwnej stronie LiveChat. LiveChat, który przebił ostatnio, czy przebił, czy nie przebił, no to oczywiście jest historia dyskusyjna w zależności od tego, jak to oceniamy, tak? Natomiast faktem jest, że ostatnia sesja, sesja z wtorku, bo nagrywam to w środę rano, zamknęła się ceną sto trzydzieści przecinek sześć po spadku o prawie pięć procent i jest to najniższe zamknięcie od tak naprawdę lutego. Tak? Mamy dołek niższy od dołka z marca, od dołka z kwietnia, no i szukamy tutaj jakichś istotnych wsparć. Na razie można by było narysować taką kreskę, że tutaj to wsparcie jeszcze się broni. Jakbyśmy spojrzeli na wykres korygowany o dywidendy, czyli wykres, w którym te luki dywidendowe są sztucznie zamykane przez, mm, przez przeliczenie wykresu wstecz, gdzieś tutaj złapalibyśmy się albo z tym wierzchołkiem, albo z tym wierzchołkiem i wtedy to wsparcie byłoby jeszcze, jeszcze mocniejsze z tego optycznego punktu widzenia. Natomiast no, na live czacie Coś zaczyna się dziać. Oczywiście nie sądzę, żeby się tutaj działo coś wynikowego, wynikowo złego, natomiast no widzimy, że sentyment rynkowy jest taki, że ten swój ostatni szczyt spółka osiągnęła w marcu, czyli już, już trzy miesiące temu i od tamtego czasu jednak ten ruch jest spadkowy, tak? Mamy niższy dołek, mamy niższy wierzchołek, teraz mamy znowu no przynajmniej równy, jeżeli nie niższy dołek. Jeżeli ten sentyment się pociągnie w dół, będziemy szukali wsparcia w okolicy stu dwudziestu czy stu kilkunastu złotych, tak więc na LiveChacie. Oczywiście krótkoterminowo, no bo długoterminowo to cały czas jest trend wzrostowy. Tutaj ten dołek był w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Można było sobie powiększyć pozycję, jeżeli ktoś miał takie życzenie. Ja również wtedy swoją pozycję powiększyłem, więc no na razie nie ma dramatu, tak? Spółka się cofa zaledwie z historycznych maksimów, które osiągnięte zostały trzy miesiące temu. No ale warto takie rzeczy śledzić, tak więc może mała oznaka słabości, ale jednak pewna oznaka słabości. No jeszcze jest kwestia otwarta, czy poziom tych stu trzydziestu do stu trzydziestu jeden złotych się obroni. I zmieniamy kierunek znowu w kierunku siły, mianowicie Pekabex, spółka, która przełamała nie tylko maksima z tego roku, nie tylko te, te poziomy, które tutaj faktycznie do pewnego momentu blokowały rynek, ale również poziom dwudziestu złotych. I ten poziom dwudziestu złotych jest dla mnie bardzo istotny, ponieważ jak się cofniemy do wydarzeń z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, zobaczymy, że poziom dwudziestu złotych był bardzo, bardzo istotny technicznie. On tak naprawdę podpierał nam całą tą formację szczytu. Widzimy w tym miejscu, w tym miejscu i również tutaj przez kilka różnych prób ten poziom był testowany. No a kiedy on ostatecznie się poddał, to już się poddał na dobre, tak? Widzimy, że po przełamaniu dwudziestu złotych kurs zjechał aż poniżej jedenastu złotych, więc powrót powyżej dwudziestu złotych, tempo, w jakim ten poziom został przełamany, styl, w jakim ten poziom został przełamany, no naprawdę, naprawdę fajnie tutaj pokazuje, pokazuje siłę. Oczywiście kolejny opór cenowy mamy dopiero wyżej, tam okolice dwudziestu czterech złotych, więc jeszcze, jeszcze mamy troszeczkę tempa, natomiast, czy, czy troszeczkę miejsca na wzrosty. Natomiast chciałem Wam pokazać, chciałem zaakcentować to, że opór na poziomie dwudziestu złotych został przełamany. Widzimy, że od dołka jest to już prawie sto procent wzrostu, czyli sto procent wzrostu od dołka, który miał miejsce we wrześniu dwudziestego drugiego roku. Tak więc też niemała rzecz i myślę, że, że Pekabex no, powoli zamyka ten okres, który można określić takim stwierdzeniem poniżej dwudziestu złotych. Tak, oczywiście nie mamy gwarancji, że, że no ledwie wyjście przez kilka sesji powyżej dwudziestu złotych nam gwarantuje, że powyżej tych dwudziestu pozostaniemy. Oczywiście możemy się cofnąć, ale, ale no to jest, myślę, istotny sygnał techniczny, poparty również tym, że ten ruch wzrostowy jednak na walorze jest. Oczywiście fundamentalnie są znaki zapytania, tam backlog mógłby być większy, przychody mogłyby być większe, tam co prawda spółka poprawia rentowność, ale no jednak rentowność bierze się też z przychodów, a nie, a nie z powietrza, prawda? Więc ten wynik finansowy też się bierze z przychodów. No w każdym razie Pekabex technicznie dał mocny sygnał wzrostowy. No i P Z U. P Z U, które troszeczkę zasygnalizowałem, P Z U, którego akcji się pozbyłem jakiś czas temu i P Z U, o którym się mówi, że no historyczne maksima osiąga, bo wszyscy pokazują wykresy dochodowe, czyli korygowane o dywidendy. Tymczasem jak sobie rozszerzymy to P Z U na wykres z całości dostępnych notowań, czyli od roku dwa tysiące dziesiątego, widzimy, że historyczne maksima na P Z U zostały osiągnięte w roku dwa tysiące czternastym powyżej poziomu pięćdziesięciu jeden złotych, a pomiędzy czterdzieści jeden złotych a pięćdziesiąt jeden złotych jeszcze trochę, trochę dystansu jest. Tak więc P Z U no faktycznie wygląda bardzo fajnie w kontekście tego, co zrobiło od jesieni dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, mianowicie P Z U z poziomu dwadzieścia trzy złote weszło do poziomu czterdziestu jeden złotych. Tu gdzieś po drodze pewnie jakaś dywidenda jeszcze, nie, tutaj chyba akurat dywidendy nie było. Nie wiem, czy, czy P Z U już w tym roku dywidendę wypłaciło, tym się nie interesowałem, ponieważ akcje, akcje, jak powiedziałem, sprzedałem. Natomiast P Z U no, w trakcie fajnego ruchu wzrostowego. Jest tutaj piękny, piękny ruch wzrostowy pomiędzy październikiem a, a styczniem, później korekta, później znowu ruch wzrostowy i tak naprawdę razem z tym całym WIG-iem dwadzieścia P Z U w tym momencie rośnie. No i oczywiście ma szansę w najbliższych dniach przełamać szczyt z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Widać to też po mocy tych, tych ostatnich zielonych świec, chociażby sesja z wtorku dwa i siedem dziesiątych, czyli, czyli całkiem konkretnie. No ale z drugiej strony mówię, bądźmy ostrożni w patrzeniu na to, czy P Z U robi historyczne maksima. Bądźmy spokojni, fajnie by było ogłaszać, bo, bo to są nagłówki, tak, nowe all-time high na P Z U, bo to się klika, ale spokojnie, tak, all-time high to będzie przy pięćdziesiąt jeden z groszami, na razie mamy czterdzieści jeden z groszami, nie negujemy tych wzrostów, ale mm, oczywiście nie negujemy też tego, że jest szansa na jakąś tam poprawę, tak, natomiast na razie do all-time high to jeszcze trochę brakuje. Wydaje mi się też, że no na razie musimy się jeszcze zmierzyć z, z tym wierzchołkiem, chociaż z drugiej strony raczej rozpatruję P Z U jako, jako członka WIG dwadzieścia, czyli nie jako solową spółkę, która nagle zrobi nie wiadomo jaki przełom i, i znowu się podwoi z czterdziestu na, na osiemdziesiąt złotych, tak? Raczej po prostu jeżeli WIG dwadzieścia będzie się dobrze zachowywał, to i P Z U będzie się dobrze zachowywało, a jeżeli WIG dwadzieścia będzie słaby, inwestorzy zagraniczni będą wyprzedawali WIG dwadzieścia, no to oczywiście będą wyprzedawali również P Z U. Tutaj spółka raczej się nie oderwie znacząco od samego indeksu. No i ostatnia spółka, o której prosiliście, Vigo Photonics. Vigo, które jest w zasadzie na granicy takiej bariery, o której, o której trochę mówiłem w przypadku P K B X-u, tak? Czyli tam przy P K B X-ie co prawda to ten poziom był bardzo mocny, poziom dwudziestu złotych. Tymczasem widzimy, że na Vigo sześćset pięćdziesiąt złotych no nie jest aż tak mocnym poziomem, ale z drugiej strony też na przełomie dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego roku poziom sześćset pięćdziesiąt złotych był jednak istotny. Tak? Widzimy, że ten szczyt osiągnął, spółka osiągnęła w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, po czym korekta do sześciuset pięćdziesięciu, właśnie ruch w górę do szczytu. Znowu korekta, no tutaj było to zamieszanie z wybuchem wojny, więc trochę nerwowości się wkradło w walor i ten poziom został przełamany, ale jednak kurs wrócił i później potraktował go jako techniczny opór już z pozycji tak jakby od spodu docierając do tego poziomu, więc Vigo Photonics ma szansę wrócić powyżej poziomu sześciuset pięćdziesięciu złotych, też z, ruszając z okolic czterystu, czyli tutaj już pięćdziesiąt procent spółka ma wzrostu za sobą i jest w dosyć dynamicznym ruchu wzrostowym. Zobaczymy, co będzie, zobaczymy, czy ten poziom uda się, uda się przełamać. Długoterminowo sytuacja na spółce no całkiem, całkiem przyjemna. Ktoś, kto kupował, a, a znam osoby, które trzymają to właśnie od dwa tysiące piętnastego roku, czy tam szesnastego, więc no, te osoby z pewnością nie mają powodów do, do wstydu i do żałowania. Widzimy, że ta korekta ostatnia dała dużą okazję do, do powiększenia pozycji czy do zbudowania pozycji, jeżeli ktoś w spółkę wierzył i był skłonny zaryzykować kupno tych akcji. Ja w trakcie mojego wykładu na konferencji Wall Street ostatniej, dwa tygodnie temu, czy półtora tygodnia temu, pokazywałem Vigo Photonics jako przykład budowania pozycji w moim portfelu, ponieważ pierwszy pakiet Vigo kupiłem w tym miejscu. Nie pamiętam teraz dokładnie, tak wam tylko przy, przy, przybliżę. Tutaj tuż przed tym wzrostem, czy na tej rosnącej sesji, więc tu kupiłem pierwszy malutki pakiet, drugi gdzieś tutaj w połowie tych dużych spadków i tu jeszcze ze dwa duże pakiety wziąłem, więc generalnie moja średnia cena akcji Vigo to jest gdzieś tam okolica czterystu sześćdziesięciu, czterysta siedemdziesięciu, czterystu siedemdziesięciu złotych, więc można powiedzieć, że ja dzięki temu właśnie, że budowałem pozycję transzami, czyli coś, o czym mówiłem dokładnie na moim wykładzie w trakcie, w trakcie konferencji o, o budowaniu pozycji transzami, no to ja transzami ten dołek idealnie, czy prawie idealnie na Vigo wybrałem. No ale, ale to są tam jakieś historie moje inwestycyjne. Cały czas opowiadam o tym budowaniu pozycji transzami, cały czas opowiadam o tym uśrednianiu. Niektórzy, niektórzy to lubią, niektórzy tego nie lubią, co oczywiście też w pełni szanuję. W każdym razie Vigo jest w tym momencie na bardzo istotnym poziomie technicznym. Zobaczymy, co będzie dalej. We wtorek bodajże jest walne zgromadzenie Vigo. Jestem zarejestrowany, wybiorę się, ale nie spodziewam się jakichś tam super przełomowych rzeczy po tym walnym zgromadzeniu. Po prostu mam niedaleko, to się przejadę. I to tyle na dzisiaj. I to tyle na dzisiaj.
dziesięć spółek, indeksy bardzo mocne, te spółki no, w takich mieszanych sytuacjach, tak? Duża część z nich jednak pokazuje pozytywne sygnały, albo już zrealizowane jak na Brand dwadzieścia cztery, jak na I M S, albo jeszcze potencjalne jak na, na Vigo Photonics, czy, czy w przypadku Gaming Factory, tak? Tutaj też to jest jeszcze potencjalny, potencjalny sygnał, czy z tego coś będzie, czy nie, to zobaczymy. No oczywiście są obawy o, o jakąś tam słabość, czyli BeeIN, czy, czy wspomniany LiveChat, tak więc niezależnie od fazy rynku znajdziemy, znajdziemy spółki, które rosną, znajdziemy spółki, które spadną, ale no ostatnio powiedzmy sobie szczerze, że rynek szaleje, tak? Rynek i WIG dwadzieścia, i M WIG czterdzieści, i S WIG osiemdziesiąt, no rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jest naprawdę fenomenalny. Ja jak zaglądam do mojego portfela, to mam praktycznie nie ma tygodnia, żeby all time high się nie podniosło, więc tego również Wam życzę, żebyście no z jednej strony mieli dość dobrego nosa, żeby łapać odpowiednie momenty rynkowe, a z drugiej strony, żebyście wykonali odpowiednią pracę, analizując spółki, żebyście wyłapywali no jednak te solidne podmioty, które się rozwijają, które mają szansę na, na wzrosty w przyszłości. To wszystko na dzisiaj. Wpiszcie swoje spółki w komentarzach, jeżeli chcecie, przyjrzę się im przy kolejnej okazji. Tymczasem do usłyszenia, życzę Wam udanego, długiego weekendu. No i trzeba sprawdzić, czy ta sesja w piątek jest, żeby nie przespać żadnych rynkowych okazji. Do usłyszenia, cześć!